Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.
Witam Państwa serdecznie w dzisiejszym nagraniu z serii porad Tips and Tricks z firmą M A T, w którym odpowiemy sobie na pytanie, jak w prosty sposób za pomocą narzędzi Revitowych policzyć powierzchnię poddasza w projekcie. Ja nazywam się Niewiadomski Jakub, w firmie M A T pracuję jako specjalista do spraw C A D A E C B I M i zapraszam Państwa do oglądania dzisiejszego odcinka. Jeśli w naszym projekcie mamy pomieszczenia na poddaszu albo pomieszczenia, w których sufit znajduje się na poziomie poniżej dwustu dwudziestu centymetrów, wtedy zastosowanie narzędzia pomieszczenie nie przyniesie nam oczekiwanych rezultatów, ponieważ przy użyciu tego narzędzia, jeśli przejdziemy do przekroju, zauważymy, że ja sobie tylko pozwolę włączyć widoczność odniesień i wypełnienia w pomieszczeniach. Zauważymy, że powierzchnia naszego pomieszczenia liczona jest nadal od ściany do ściany, czyli między elementami, w których w swoich właściwościach mają, że definiują pomieszczenie. W tym wypadku jest to niedopuszczalne, nie możemy czegoś takiego zrobić, ponieważ będziemy mieli błędy w obliczeniach powierzchni. W tym wypadku jednym z rozwiązań, jakie możemy zastosować, jest podzielenie pomieszczeń na trzy części. Jedna część, w której to powierzchnia będzie brana w całości pod uwagę, czyli powierzchnia powyżej dwa dwadzieścia. Druga część, gdzie będziemy brali powierzchnię w pięćdziesięciu procentach pod uwagę, czyli pomiędzy metr czterdzieści a dwa dwadzieścia oraz powierzchnia poniżej metr czterdzieści, której w ogóle nie uwzględnimy w zestawieniach. Żeby to zrobić, musimy dokonać kilka czynności. Najpierw tworzymy przekroje, w których będziemy mogli zdefiniować sobie poszczególne wysokości, a następnie definiujemy te wysokości. Ja stworzę pierwszą linię do detalu, skrót klawiszowy D L na poziomie metr czterdzieści oraz druga na poziomie dwa dwadzieścia. Następnie stworzymy sobie płaszczyzny poziome, przepraszam, linie poziome, które przetną nam nasz dach w odpowiednich wysokościach. Jeśli mamy już punkty przecięcia, najlepiej wstawić płaszczyzny odniesienia, skrót klawiszowy R P w miejscach przecięcia z poziomem. Jedna, druga trzecia i czwarta. Ok, mamy już linie, które będziemy widzieli we wszystkich widokach. Następnie przejdziemy sobie do rzutu poziomu pierwszego i w miejscach, w których znajdują się płaszczyzny, narysujemy sobie linię separacji pomieszczeń. Raz, dwa, trzy i cztery. Kolejne pomieszczenie. Raz, dwa, trzy i cztery. Sposobem będziemy mogli wstawić kilka pomieszczeń do jednego pomieszczenia. Tutaj już jedno pomieszczenie się powinno nam pojawić. Tak, to jest to pomieszczenie, które wstawiliśmy wcześniej. Ono się zmniejszyło, jako że dodaliśmy linie separacyjne. Ja pozwolę sobie jeszcze włączyć widoczność wypełnienia pomieszczeń. Kolejnym krokiem będzie dodanie pomieszczeń w miejscach, gdzie powierzchnia będzie między dwa dwadzieścia a metr czterdzieści. Wybieramy pomieszczenie i dodajemy je po kolei. W miejscach, gdzie powierzchnia będzie liczona poniżej wysokości metra czterdzieści, nie dodajemy pomieszczenia, ponieważ nie ma to sensu. Następnie zwróćmy uwagę, że każde pomieszczenie ma swój numer. W tym wypadku powinniśmy zrobić coś takiego, że do wszystkich pomieszczeń w jednym pomieszczeniu przypiszemy ten sam numer. Wyskoczy nam komunikat, że pomieszczenie ma powielony numer. Nas to nie będzie interesowało, ponieważ i tak będziemy modyfikować nasze zestawienia. Tu mamy pomieszczenie numer dwa. Po dodaniu pomieszczeń należy dołożyć parametr, który będzie nas informował, że w danych pomieszczeniach powierzchnia musi zostać podzielona przez dwa. My ten parametr nazwiemy sobie skosem. Żeby go dodać, wchodzimy w zakładkę Zarządzaj, parametry projektu, dajemy Dodaj. Potrzebujemy parametru, który będzie parametrem tak, nie. Możemy oczywiście zmienić na przykład tekst i później odpowiednio opisać warunki w zestawieniu, ale parametr typu tak, nie będzie najłatwiejszy w obsłudze. Nazwiemy go sobie skos i dodamy go do pomieszczeń.
Ważne, żeby to parametr elementu. Zatwierdzamy i zatwierdzamy. Zwróćmy uwagę, że w tym momencie pojawił nam się parametr skos. Jest on domyślnie włączony. Należało będzie je wszystkie przeklikać. Możemy zrobić to z poziomu, z poziomu e, widoku rzutu lub z poziomu zestawienia. Ja wybiorę opcję za pomocą zestawień, dlatego stworzę sobie nowe zestawienie pomieszczeń, a w moim zestawieniu chciałbym, aby znalazła się nazwa pomieszczenia, numer pomieszczenia, powierzchnia pomieszczenia oraz parametr skos. Może numer przerzucę wyżej, dajemy OK. I teraz tak, nie będę przeklikiwał wszystkich po kolei, tylko ustawię sobie sortowanie po numerze, jako że pomieszczenia w jednym pomieszczeniu mają ten sam numer. Wyłączę wyświetlanie każdego wystąpienia i w tym momencie dla wszystkich pomieszczeń wyłączę skos. Po wyłączeniu tego parametru mogę przejść sobie do rzutu i w pomieszczeniach, w których pomieszczenia, czy części pomieszczeń znajdują się między metr czterdzieści do dwadzieścia, włączę parametr. Zwróćmy uwagę, że parametr znowu się wyszarzył, czyli mamy różne informacje w sumie tych parametrów, dlatego włączymy wyświetlanie każdego wystąpienia elementu. Następnym krokiem będzie stworzenie parametru obliczeniowego w zestawieniu, który będzie liczył powierzchnię pomieszczenia w następujący sposób. Jeśli parametr skos jest wyłączony, będzie on się równał powierzchni, a jeśli parametr skos jest na tak, wtedy powierzchnia pomieszczenia zostanie podzielona przez dwa. Wchodzimy sobie w pola, dajemy edytuj i tworzymy obliczony parametr. Nazwiemy go sobie powierzchnia robocza. I teraz tak, typem tego parametru będzie oczywiście powierzchnia i napiszę mu formułę. Jeśli parametr skos jest włączony, wtedy parametr powierzchnia przez dwa. Jeśli nie, ten parametr równa się powierzchnia. Dajemy OK. Dajemy OK.
Oczywiście, co warto jeszcze zrobić, obydwa parametry powinny być przeformatowane w taki sposób, aby pojawiały się miejsca po przecinku. Ja pozwolę sobie skorzystać z trzech miejsc po przecinku, wtedy będę miał najdokładniejsze obliczenia. Ok, widzimy, że parametr działa. I teraz tak, możemy zrobić coś takiego, że przejdziemy sobie jeszcze raz do zakładki formatowanie i przy powierzchni roboczej piszemy sobie warunek, aby liczył nam sumy. Teraz nie pojawi się nic, ponieważ powinniśmy jeszcze wejść w sortowanie i grupowanie i włączyć liczenie sum całości. Dajmy sobie na razie tylko sumy. Mamy tutaj sumę wszystkich pomieszczeń. Możemy teraz podzielić sobie zestawienie z powrotem na pomieszczenia, czyli wyłączymy wyświetlanie każdego wystąpienia. I ja teraz pozwolę sobie jeszcze zmienić nazwę pomieszczeń. Pierwsze z pomieszczeń będzie pokojem numerem jeden, a drugie pomieszczenie nazwijmy na przykład salon. W tym momencie, jeśli przejdziemy do rzutu, zwróćcie Państwo uwagę, że jeśli wybiorę naszą pomieszczeniową incepcję, to każde z pomieszczeń w tym pomieszczeniu ma nazwę pomieszczenia docelowego. Teraz, aby stworzyć etykietę, która będzie sczytywała nam powierzchnię, którą już sobie przypisaliśmy, będziemy musieli stworzyć parametr współdzielony, który będzie czytany przez etykietę. Dlatego ponownie wchodzimy w zakładkę Zarządzaj, parametry projektu, dajemy Dodaj, wybieramy parametry współdzielone. Jako że ja już wcześniej miałem podczytany plik parametrów współdzielonych, dlatego wybiorę sobie mój parametr powierzchnia końcowa, który jest parametrem powierzchni. Dajemy OK, OK, OK i oczywiście przypisujemy parametr do pomieszczeń i dajemy OK. Tak, przypisany parametr dodamy sobie jeszcze do zestawienia. Parametr był parametrem współdzielonym, czyli pojawi nam się w dostępnych polach. Dodajemy parametr. Oczywiście jeszcze powinniśmy zmienić jego formatowanie, abyśmy mieli trzy miejsca po przecinku.
No i niestety w tym wypadku ręcznie musimy przepisać tą wartość. OK. I teraz stworzymy sobie etykietę. Wchodzimy w plik, nowy, rodzina, opisy, oznaczenia ogólne. Otwieramy i powiedzmy, że nasza etykieta będzie taką dość prostą etykietą. Będzie zawierała ona nazwę pomieszczenia. Żebyśmy oczywiście mogli to zrobić, najpierw musimy ustawić kategorię etykiety, czyli oznaczenia pomieszczeń. Szukamy oznaczeń pomieszczeń. Mamy. Teraz, jeśli wejdziemy w zakładkę Utwórz, etykieta, ściągniemy parametry systemowe, nazwa, a kolejny parametr, którego niestety tutaj nie znajdziemy, znajduje się w parametrach współdzielonych, powierzchnia końcowa. Dajemy OK, dodajemy parametr, podzielimy sobie go na dwa wiersze, sformatujemy go jeszcze tak, aby wyświetlał dwa miejsca po przecinku. Jest OK. Możemy dodać jeszcze na końcu metry kwadratowe. Dajemy OK. Zapisujemy naszą rodzinę jako etykieta pomieszczeń na poddaszu. Pozwolę sobie jeszcze tylko lekko go wyrównać i wczytujemy go do projektu. Widzimy, że nasza etykieta w tym momencie sczytuje wartość z pola powierzchnia końcowa. Takie zestawienie oczywiście możemy przeedytować i wstawić na nasz arkusz. To rozwiązanie jest dość manualnym sposobem poradzenia sobie z problemem powierzchni użytkowej poddasza. Oczywiście możemy użyć skryptów napisanych w Dynamo, możemy użyć nakładek napisanych w A P I, które nam tą powierzchnię policzą, ale jeśli jesteśmy początkującym użytkownikiem Revita albo nie mamy czasu na wyszukiwanie takich nakładek, to zachęcam do skorzystania z tego rozwiązania. Mam nadzieję, że przyda się ono w pracy nad Państwa projektami. Ja zapraszam do subskrybowania naszego kanału po większą ilość wiedzy oraz do oglądania kolejnych nagrań. Dziękuję, do widzenia.
Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.